Nie ma ładunku.
Kurczę, nie mam ładunku.
No, worka nie ma.
To jest jakiś problem, nie?
Tak, jest duży problem.
Minęło trochę, trochę minęło, to prawda.
Korykowy to wyciągał z, z windy pocisk, kładł i teraz ten y, y, dowódca działa, nie?
Najpierw ładunek.
Mówi, gotowy, zamykano y, zamek, wkładał y, za, ten zapłonnik, no i teraz y, czekał nasz, na, my, mówi, na celu.
Zamek.
I ładuj, nie?
Gotowe, pal.
Pan, ja naciskałem pedał i leciał pocisk.
No proszę.
O.
No to wielkie brawa dla księdza, wielkie brawa, no.
Brawa.
Uratował honor, księże was pamięta.
Były, były.
Kalibrów?
Mieliśmy kaliber.
O!
Magneści
Były, ale, ale...
Jedyna, jedyna jednostka, która wykonała strzelanie po wojnie z normalnego kalibru sto trzydzieści na odległość.
Bez zepsucia. <laughs>
Nie. I bez wkładowych, bez wkładek i odpalanie centralne, czyli tej centrali artyleryjskiej. A u mnie siedział dowódca na G P K O i jak wymierzyłem z dalmierza, mówiłem mu, przekazuję odległość i ode mnie odpalał.
Aha, czyli...
Zamkowy otwiera zamek i korytkowy podaje. A co to?
A spuścisz.
Aha. Korytkowy podaje pocisk.
Ale mocno popchnij.
Zaraz to tak. O i potem tutaj powinno być jeszcze ten stempel.
Stempel.
Wyciorem się pcha.
Nie, nie, tym to specjalnie chodziło.
Stempel. I tak, tak, taki kółeczek.
Tak, stempel. Daj go.
Nie, nie, to jest to.
Worek.
Worek z...
I do worka stempel.
I ten.
W worku, przypomnijmy, ile było kilogramów?
Proszę.
jedenaście.
jedenaście. A były różnej wielkości ładunki, a propos
Nie, nie, jednakowe.
I ładunki były jednakowe. I, i...
Ładunki na takim podźwigu i dopiero dwóch nosiło pociski, kładło na korytko, jeden na tym i, i to dopiero. A około sto, sto pocisków było w tym bunkrze, nie?
Działowym.
Działowym. Renowatorem mieliśmy.
Przyjazd alumnów, przyjazd alumnów z Karu.
Bardzo mi miło, że tyle zdjęć.
A tu, ten tak.
Zakurka, Zakurka. A więc dowódca Fursewicz przyszedł sprawdzić działon i wziął jednego,
No, no może zostać. Ja, nie, ja mam, ja mam dużo takich.
jak się to nazywało, mag- na magazynki, co były na amunicję, a tam to było za ciężkie, trzymaliśmy papierosy. No i chciał otworzyć to, a Waśliszakowski <laughs> uprzedził dowódcę, mówi, ja nie będę częstował swojego dowódcy rozpoczętą paczką papierosów, tylko nową. Otworzył, a wy to już wszyscy tak macie? Kiwnęliśmy głowami.
Wyżej
Kapałka, no. Kapałka.
Jeszcze żyje kawał.
No tak żyje.
Tak, oni to robili działanie, bo ja zawsze wiem działanie, bo to jest drugie, drugie, ja pierwszy.
Żyje, żyje. Wszystko. Góry. No bateria, bo to jest bateria ci dalmierzowa.
A flaga Gdańska.
Dobra.